Gmina Przodkowo, z czego gospodarczo można powiedzieć słynie?
No, gmina Przodkowo to jest kaszubska gmina. Kiedyś, jeszcze jak obejmowałem urząd w dziewięćdziesiątym ósmym roku, urząd wójta, czyli dwadzieścia pięć lat temu, typowo rolnicza gmina z największą powierzchnią użytków rolnych, areału ziemi rolnej w powiecie kartuskim. Sześć działalności wtedy było, sześć milionów budżet gminy, sześć tysięcy mieszkańców. Dzisiaj to jest już ponad dziesięć i pół tysiąca mieszkańców, siedemdziesiąt milionów budżet. Gmina rzemieślniczo-rolnicza, ponad tysiąc działalności gospodarczych, firm większych, mniejszych. Kaszubi są ludźmi zaradnymi, twardymi, stoimy kamieniem. U nas jest słynne rzemiosło kamieniarstwo. Jest między innymi też taka rodzina Czerwińskich, kilku braci, którzy tworzą zakłady kamieniarskie. Możemy powiedzieć, że jesteśmy tym bogaci. No ale jesteśmy też bogaci różnymi innymi formami działalności. Mamy też większe, mniejsze firmy. Mamy rolników, którzy też jeszcze pracują, są, ale zostali już jakby w tej drugiej części nazwy, czyli rzemieślniczo-rolnicza gmina, ale to są gospodarstwa, które już trochę się powiększyły, skupiły trochę areał i one jakoś jeszcze dają radę w tych trudnych warunkach. No i oczywiście jest na, na terenie naszej gminy pole golfowe, również w Tokarach. Także mamy różne walory, przyrodniczo piękna gmina, zróżnicowany krajobraz, więc mówi się Szwajcaria Kaszubska na Kaszuby.
W takim układzie, czy to wystarczyło zmienić orientację gospodarczą gminy, żeby już zaczęły się tutaj e, pojawiać działalności gospodarcze, czy był jeszcze jakiś inny czynnik?
No nie, były czynniki infrastrukturalne. Należało zrobić dobrą infrastrukturę i gmina Przodkowo, ponieważ leżymy blisko w sumie Trójmiasta, bo tuż za drogą krajową przecież, to powiem tak, że trzeba było zrobić infrastrukturę wodociągowo-kanalizacyjną, szybki internet, internet, w tamtych czasach nie był szybki jeszcze inny internet. No drogi, to jest nasza marka przodkowska, z tego słyniemy, zadbanie o drogi zimą, latem, twarde drogi, bite, utwardzone, szutrowe również są w takim stanie, że służymy za przykład innym. To jest to już taka przodkowska marka, także jak zbudowaliśmy infrastrukturę, mamy sto procent skanalizowania, zwodociągowania, sześćdziesiąt procent gazu, internet na terenie całej gminy. Oczywiście to jest umowne te sto procent skanalizowania, zwodociągowania, bo wiadomo, rozwijające się nowe osiedla czy, czy domostwa wymagają podłączania, ale jest na całym terenie gminy i wodociąg, i kanalizacja, i internet, i gaz na sześćdziesięciu procentach, więc to były podstawowe warunki, żeby dać ten impuls, żeby u nas też się mm, y, lokowały firmy, działalności, ci ludzie sami zaczęli to robić, przychodzili też z zewnątrz inni z pomysłami, no i oczywiście plany. Nie było planów zagospodarowania gminy. Myśmy zrobili całą gminę w planach zagospodarowania. Wyznaczyliśmy strefy przemysłowe, działalności rzemieślniczej, właśnie mieszkaniowe i to spowodowało, że no, rolnicy też część ziemi sprzedali właśnie, czy tam rodzinom, czy właśnie na potrzeby innych mieszkańców. Trzykrotnie w ciągu ostatnich dziesięciu lat byliśmy na pierwszym miejscu w województwie, a tym samym w kraju, w ilości urodzeń, wskaźniku urodzeń.
Bo kiedyś to Sierakowice tak słynęły, a zmieniały to podium z nami również, więc stąd też i szybki przyrost ilości mieszkańców, no i ten taki, można powiedzieć, trochę sukces gospodarczy mieszkańców.
To tak, mieszkańcy są, pieniądze są, infrastruktura jest. Czego mieszkańcom Przodkowa brakuje jeszcze?
Infrastrukturę trzeba remontować, więc nigdy tu nie zabraknie pracy. Na pewno dalej jeszcze rozwijać te drogi, bo to też nie jest sto procent przecież. Na pewno w tej chwili najważniejsze zadanie, jakie mamy, to rozbudowa, modernizacja oczyszczalni, bo mamy już problemy, nie daje rady absolutnie. Rozbudowa największej szkoły w Przodkowie, tysiąc uczniów podstawowej, to jest priorytet w tej chwili w ogóle. Mamy już projekt, mamy pozwolenie na budowę. Bardzo duży przyrost dzieci powoduje, że trzeba dać im bazę. No i oczywiście realizować inne rzeczy, które mieszkańcom są konieczne, czyli też sprawy związane z kulturą, z tożsamością. Szanujemy bardzo, jesteśmy w ogóle pionierami, jeżeli chodzi o zadbanie seniorów. Jest Przodkowska Biesiada Seniorów, ona już liczy dwadzieścia lat. Z nas bierze przykład, można powiedzieć, praktycznie prawie już całe województwo, ale na taką skalę, jak my robimy, że na hali sportowej gromadzimy tysiąc dwieście seniorów rokrocznie na Przodkowskiej Biesiadzie Seniorów z pełnym wigilijnym daniami, zaangażowaniem młodzieży. No tu trzeba mieć tą wiedzę i to doświadczenie, że właśnie wszyscy się w to muszą zaangażować. Przedsiębiorcy jako sponsorzy, młodzież jako ci, którzy obsługują, wykonują, dzieci, młodzież, pracownicy, różni inni z, z różnych instytucji, bo to jest ogromne przedsięwzięcie, zrobić coś takiego i jeszcze promować w tym momencie też talenty własne swoich mieszkańców, ich wnuków, dzieci, zapraszać gwiazdy. No, to jest takie pokoleniowe łączenie. Bardzo lubimy młodzież, dbamy o dzieci i młodzież i uważam, że mamy wspaniałe, wspaniałą młodzież. Złego słowa bym nie powiedział młodzieży. I nieraz z nauczycielami, jak rozmawiam, to właśnie mówię, że słuchajcie, my naprawdę nie mamy problemów, mamy kochaną młodzież. W miastach to dopiero są problemy z młodzieżą, z dziećmi. Więc potwierdzają mi to, że naprawdę nie ma problemu. No i dbamy o seniorów. Więc, czyli łączymy pokolenia. To jest, myślę, bardzo ważne zadanie.